Pierwszy raz zainstalowałem i uruchomiłem Minecraft Bedrock. I rzecz, która najbardziej mnie tu zdziwiła, jest fakt taki, że mam tu stary nick. Nie wiem czemu, ale dobra, mniejsza o to. Jestem tu tylko za jedną rzeczą, aby zdobyć nową pelerynkę, która jest dość taka ciemno-czarna i do tego ma wizerunek nowych kwiatów, które są w tym właśnie bladym lesie do znalezienia, do zdobycia. I to jest to wydarzenie. Zostały 2 dni i 15 godzin, więc pora to zdobyć. Dołącz do wydarzenia. Kontynuuj. Pobierz wszystko i dołącz. A, to mało. Lokalizowanie serwera i włączy. O! Czemu to nie jest mój skin? I gdzie my jesteśmy? Co to są za randomowe ludzie? Halo, gdzie ja jestem? Na końcu tej drogi mamy Mojang Studio. To tak miało wyglądać? Halo, mogę wejść do środka? Jak tu się wchodzi do środka, ludzie? Recepcja. Cześć. Cieszę się, że udało ci się nas znaleźć. Jest bardzo mgliście. No, chyba na tym biomie nie jest mgliście. Jens i Agnes czekają na ciebie za tymi drzwiami. Jakie dźwięki? Zamelduj się, a ja dam im znać, że już jesteś. To ja nie jestem zalogowany? A jestem chyba. Jakie wejście magiczne, nie spodziewałem się. Ło! Halo?
Thank you for visiting. We would
Panie i panowie, uwaga, bo pierdolnie.
O! A, prawie mi ryja urwało. O, do dwóch razy sztuka. Miałem znaleźć taką tablicę i zrobić wyzwania. Dzień pierwszy. Odwiedź wszystkie 4 działy biura. I można niby tam się przedostać tymi tubami, ale też jest opcja tym albo tym. Uuu. Ale czekajcie, tu bym chciał sam do jednego wejść. Czemu ja mam tego zwykłego skina? Witaj w skarbie z pomysłów. Czemu tam jest pingwin, który odpadł z głosowania? Czemu mi jakiś czas liczy? Idziemy stąd. W porządku. Mamy odwiedzić wszystkie te 4 lokacje. O, jakieś gwiazdki. A, to kojarzę. To są chyba dropery. To idziemy teraz do fabryka mobów. A, skarbiec pomysłów, laboratorium biomów, fabryka mobów i dział QA? Poczekalnia. I jesteśmy na fabryce, więc lecimy na ostatnią część i zobaczymy, czy to zadanie nam zaliczy. Ty, podstawka to jest trójzęba, a nie. To jest miedziane, nieważne. I sprawdzamy zadanie. Tam to chyba była jakaś tablica wyników, jakiś ranking. Dzień pierwszy. Jest! Mamy zielony znaczek, okej. Czyli dzień drugi i mamy wystrzel wszystkie działa konfetti. Działa konfetti pojawiają się na różnych poziomach i trzeba je po prostu kliknąć. I trzeba je znaleźć w różnych miejscach. Czemu te mopki tak sobie tutaj latają?
Dziwnie, ale fajnie to wygląda. O, właśnie tak to wygląda. Czemu to nie działa? O, działa. Dobra, wystrzeliło. Jesteśmy w dziale fioletowym, ponieważ tutaj trzeba przejść minigierkę, żeby właśnie tam na końcu mieć te takie dwa działka. My tu byliśmy, tylko nie wiedziałem, o co tutaj chodzi. Czy tam do nas przyspieszało? I czy ja to muszę zrobić na czas? Mam nadzieję, że to jest dziecinnie proste. Tam jest sniffer. Część z elytrą. Ale tak, żeby mnie nie zabiło. Dolecę? Dobra, jest, mamy do góry. Ło, jak daleko poleciałem. Ej, czy to będzie końcówka? Raskal. Dobra, w końcu się udało dojść. Dziękować, twój wynik. Okej. Co to jest? Pędzi wiatr? No nie sądzę. Jak z tego wyjść? I właśnie was tutaj szukałem. Wystrzel. Dobra, mamy jedną i mamy kolejną. No i dziękować. Armatki ponoć są tutaj w zielonym dziale. I gdzie one są? O, tu jest jedna, okej. Dawaj. To teraz szukamy jeszcze drugiej. Może będzie po drugiej stronie czy coś? A, ja ją ominąłem. Kolejny dział niebieski. To teraz tutaj musimy poszukać armatki i już pierwszą widzę. Dawaj. O, znowu coiny znalazłem. Więc lecimy do ostatniej części. Widzę. Tam na górze jest ten konfetti. Te bloczki albo półbloki wyglądają trochę jak jakaś gąbka od materaca, pówki, fotela. Mamy? Czy to będzie wszystko? O! Mamy! No i git. Trzecie zadanie. Monety są zrobione? Ja jakieś zdobyłem monety, ale... Pff, jakby lepiej dla mnie. Idziemy od razu do czwartego. Rozpraw się z 15 błędami, nosząc kapelusz dewelopera. Sklepy są tutaj, ale z tego co kojarzę, to trzeba mieć jakąś ilość punktów, żeby tego typu rzeczy kupić. I jeszcze coś było do kupienia. Jeszcze na Twitterze widziałem. To jest ten kapelusz. Widziałem ludzi z tym ubranych. I 600, ja mam tylko 200. I fartuch laboratoryjny. To też widziałem, że to trzeba mieć. Czyli muszę uzbierać 1400 punktów. Pobawiłem się, mam wystarczającą ilość punktów, więc teraz będę mógł to u niego kupić. O, mam to. Jak to założyć? A, okej. I pokaż mi jeszcze fartuch. Zakładaj to. Mamy. Rozpraw się z 15 błędami, nosząc kapelusz. Błędy przypadkiem nie były na tej części, kuźwa, jaka to była część? Chyba ta, ponieważ tam są takie części komputerowe i trzeba jakieś tam błędy naprawić. Czy mam u ciebie to kliknąć?
There's just too many.
Start. O! Młot. I mam tutaj jakieś zarazę rozwalać? Jak to rozwalić mam?
Gdzie jest napisane, ile mam rozwalonych? Nie widzę tego nigdzie. 2. Trudno, będę liczył. 3, 4, 5. O, tutaj mamy kolejnego. 6, 7. Jak ja lubię parkura. Co to jest? Chyba 8. 9. 10. 1, 11, 12, 13, 14 i został nam ostatni. I co mamy? Twój wynik 190, pozostały czas. A to jest na czas, czyli do końca muszę tutaj grać. Koniec czasu, twój wynik 400. Tyle punktów dostałem? Tak. Okej. I teraz pokaż mi tablicę, czy to zostało ukończone. Dzień czwarty? Tak. Dobra. I została nam ostatnia część, czyli ukończ wszystkie trzy poziomy skoczni. Ta skocznia to jest dropper. My tu wcześniej byliśmy i byłem ciekawy, do czego są te gwiazdki. Nie wiem, czy to musi być po kolei, ale sprawdźmy. Czyli to będzie najłatwiejszy poziom. Jak ja lecę! Pierwszy raz chyba w życiu gram w dropera jakiegokolwiek. Na dole mamy czas. Dobra, chyba to mamy. Skąd ta pelerynka jest? Nie wiem, pierwszy raz ją widzę. Tutaj na tym bedrocku nawet mają własne pelerynki. Dobra. Uj, jaki dropper! Gdzie mam lecieć? Idź, bo mi spowalnia. Tam widziałem wodę. W piramidzie? A nie, to była niebieska wełna. Jakie ty wystające stalagnaty, stalagmity. Do Wardena lecimy? O, mamy wodę. Okej, chyba zaliczyło. Ile punktów jest za to, tych coinów? Ostatnia część. Ło, i zarąbałem już. Jesteśmy w netherze. Purpurowe bloki? Do endu idziemy teraz? A to jest chyba wymiarowy dropper. No idź. Ale ciasna dziura. Wskakuj. O, jest woda? To woda? Tak, to woda. Świetnie. I pokaż ty mi, czy mamy... Mistrz, gratulacje. Gratulacje, przyznano ci pelerynę biura Mojang. Uruchom ponownie grę, aby odblokować nagrodę. W sumie najszybciej bym sprawdził, jeżeli wejdę na Java, ponieważ tutaj można skórki wybrać. I nowa skórka jest! No i świetnie. Ej, ładne to jest. Uuu. Ładne, ładne. Podoba mi się. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy wy także zdobyliście tą pelerynkę, a jeśli nie, to czy skorzystacie powiedzmy z tego mojego filmiku poradnika, więc lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia.